Nawigacja. Wyszukiwanie lokalizacji i wyznaczanie trasy podróży. Samsung Galaxy Mini dwa posiada zainstalowaną aplikację Nawigacja, opartą na mapach Google, która pozwala na wyszukiwanie dowolnego miejsca na świecie oraz wyznaczenie punktowej trasy podróży. W celu dokładniejszego określenia lokalizacji należy włączyć G P S w telefonie. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, skorzystaj z tematu Włączanie G P S. Dotknij ikonę Aplikacje znajdującą się na ekranie głównym. Przesuń ekran w lewo i dotknij ikonę Nawigacja. Zaakceptuj korzystanie z usługi nawigacji i dotknij Zaakceptuj. Aby rozpocząć wyszukiwanie lokalizacji, dotknij przycisk Podaj cel trasy. Wypowiedz szukaną lokalizację, na przykład Salon Orange Kraków. Google Maps wyszukał dostępne miejsca i pokazał je na liście. Wybierz miejsce docelowe. Pokazana została trasa i wskazówki dojazdu. Na górze ekranu znajdują się informacje o długości trasy i orientacyjnym czasie podróży. Jeśli chcesz zobaczyć kolejne punkty trasy, dotknij górnej belki, a następnie ikonę strzałki w prawym górnym rogu ekranu. W ten sposób Google Maps punkt po punkcie poprowadzi Cię do miejsca docelowego. Aby powiększyć widok mapy, dotknij ekranu dwoma złączonymi palcami i nie odrywając ich od ekranu, rozsuń je względem siebie. Analogicznie, aby pomniejszyć widok mapy, wykonaj ten sam ruch, lecz w odwrotnym kierunku. Aby przejść do opisu trasy i wskazówek w formie listy, dotknij ikonę Lista. Aby powrócić do widoku mapy, dotknij przycisk Wstecz. Jeśli chcesz przejść do trybu Street View, dzięki któremu możesz wirtualnie podróżować, oglądając miejsca na zdjęciach panoramicznych, dotknij ikonę ludzika. Aby powrócić do widoku mapy, dotknij ikonę niebieskiej strzałki. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.